Się zada.
A służba zdrowia na przykład jak sobie radzi? Da się, się dobrze to funkcjonuje czy...
Panie, bo za dużo pieniędzy w służbie zdrowia jest. Nie za mało, za dużo.
Za, ma- za, za dużo.
Za dużo. I, i nie umiem nimi dzielić.
Nie. Trzeba... Chodzi pan po lekarzach.
Jak mnie pan wspomni o służbie zdrowia, to mnie ciągnie z żołądka zaraz.
Dlaczego to tak wygląda, że tyle się czeka?
Bo za dużo pieniędzy w służbie zdrowia.
Trzeba o piątej wstawać, o szóstej czasami w kolejkach stać. Jak to wygląda?
Panie, służba zdrowia, panie, ja, ja dość często chorowałem, ale jak dostawałem od lekarza skierowanie na fizjoterapię, dzisiaj dostawałem, jutro szedłem do lekarza do, do, na fizjoterapię, a pani mi powiedziała, pojutrze zaczynamy. A dzisiaj na zabiegi, bo za, ja zaraz powiem, na zabiegi dwa lata mi kazały czekać, ale a czekałem, bo ja mam pierwszą grupę, to na, na wizytę w domu, przychodził do mnie rehabilitant, to czekałem pół roku.
A teraz? Ile trzeba czekać na zabiegi, na rehabilitację? I będzie pan czekał? Czekał pan?
No czekałem, doczekałem.
A, a czemu nie prywatnie?
Prywatnie, żeby pan miał prywatnie z służby zdrowia korzystać, to trzeba zarabiać a siedem osiem tysięcy.
Drogo. Nie. A.
Wie pan, ile bierze fizykoterapeuta?
No z dwieście trzysta pewnie.
Nie, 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 nie wsadzajmy.
Znaczy, no nie, rehabilitacja może sto, sto pięćdziesiąt może.
sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt raz.
A darmowe leki są? Otrzymał pan coś?
A mam, ja niektóre mam, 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 niektóre mam.
A, to już ma, to chociaż tyle.
Ja bym ich nie miał, to musiałbym, no nie wiem, co bym musiał, a już bym dawno był chyba w dole.
A jedzenie poszło w górę bardzo, chleb ile kosztuje na przykład, czy mleko, czy...
Nie, nie wiem, bo ja nie, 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 nie robię teraz.
Pani kupuje.
Kiedyś zakupę. Powiem panu, panie, wszyscy, co poodchodzili w początku lat dziewięćdziesiątych, mają emerytury mizerne.
Co były? No tak, bo inne, inne, inne myślenie wtedy było o tych emeryturach.
No inne, inne, inne była średnia krajowa. To to była różnica. To już co poodchodziły, panie, w dwutysięcznym, to już średnia krajowa była wysoko i emeryturę dzisiaj mają ponad trzy tysiące. A za trzy tysiące, jak jest dwoje dziadków,
Da się wyżyć za tyle?
trzy i trzy to jest, gadają sobie,
Dlaczego młodzi poszli za Tuskiem? Jak pan myśli na przykład? Za, za tą platformą ogólnie, za koalicją?
chciały kogoś zagłosować, to zagłosowały.
Mogli, mogli go pamiętać osiem lat temu, jak ktoś ma dwadzieścia?
Co, co?
Mogli go pamiętać, jak ktoś ma dwadzieścia lat?
No panie, nie wiem, czy pan pamiętał Tuska rządy, a Millera rządy pan pamiętał?
Nie, nie, to pamiętam. Tam się...
A Gierka pan pamiętał?
Jako dziecko. Nie, no.
No widzi pan, mnie się,
Tak, o, za Gierka było lepiej, czy teraz?
ja za Gierka mi się powodziło nawet mi
czterysta, tysiąc pięćset, bo taki tu nagrywam większość. Po tysiąc pięćset są samotni emeryci. Przeżyją za tyle?
zęby w ścianę i, i patrzeć w okno.
No to pani już nie powiedziała, że już nie chce się żyć, no taką emeryturę.
No nie.
No, wystarczy, no to na, na rachunki nie wystarczy.
Żyje się, bo się żyje. Co pan może dzisiaj zadać?
A służba zdrowia na przykład jak sobie radzi? Da się, się dobrze to funkcjonuje, czy...
Panie, jak mnie pan wspomni o służbie zdrowia, to mnie ciągnie z żołądka zaraz.
Chodzi pan po lekarzach. Dlaczego to tak wygląda, że tyle się czeka?
Bo za dużo pieniędzy w służbie zdrowia jest. Nie za mało, za dużo.
Za, ma- za, za dużo.
Za dużo. I, i nie umiem nimi dzielić.